W Arce teraz dużo się zmieniło od mojego odejścia. Przyszedł nowy trener, nowi zawodnicy. Myślę, że Górnik Łęczna będzie miał przewagę tym, że, że to jest monolit, gra ze sobą już drugi rok, odniósł sukcesy, a w Arce to wszystko się buduje, więc wydaje mi się, że na ten moment w tym, w tym tkwi przewaga Górnika. No na pewno Arka zaczęła bardzo dobrze sezon wysokimi zwycięstwami i, i bardzo dobrze wyglądała w tych meczach, nie ma co mówić, prowadziła grę i dominowała nad przeciwnikiem, ale, ale Górnik tak samo, nie przegrał jeszcze meczu, traci mało bramek, gra bardzo dobrze w obronie, jest poukładany taktycznie, więc to może być fajny mecz. Górnik w tych meczach pierwszych sezonu, może wyłączając ten z Widzewem, jakby płynnie przechodził z tej obrony do ataku i to przynosiło korzyści. Troszeczkę z Widzewem ten mecz nie wyszedł, może spowodowany pandemią, a Arka grała dobrze w tych meczach, ale jakiś taki mały zastój i gdzieś tych punktów nie robi, więc wydaje mi się, że i Arka, i Górnik po tym meczu z Widzewem będą chcieli się zrehabilitować i, i może być to dobry mecz.